Muszę ci powiedzieć, że teraz zaczęłam się denerwować. A co będzie, jak się Kalinka obudzi i nas nie będzie? Przecież ona się przestraszy.
Przestań się martwić, wszystko będzie w porządku. Bartek i Ula sobie radzą doskonale. Zresztą muszą się przymierzyć do roli rodziców.
Tak maleńka nasza zasnęła mocno. Aż nie miałam serca jej budzić. <laughs>
Obudzi się i będzie zadowolona. Ona po prostu uwielbia wujka i ciocię. Słyszysz to?
A, może dobrze. Taki wieczór, tylko ty i ja. <laughs>
Mówiłem, że cię kocham.
Nie.
Kocham cię.
Uważaj, jakiś dziwny facet jedzie.